Marian Jurczyk urodził się w 1935 roku w Karczewicach. Od połowy lat 50. pracował w Stoczni Szczecińskiej imienia Adolfa Warskiego. W sierpniu 1980 roku staje na czele Międzyzakładowego Komitetu Strajkowego w Szczecinie. Po negocjacjach z wicepremierem Kazimierzem Barcikowskim z PZPR-u o dzień wcześniej od Lecha Wałęsy w Gdańsku podpisuje porozumienie kończące strajk w naszym mieście. Od 1981 roku kieruje zarządem regionu Pomorze Zachodnie NSZZ Solidarność w Szczecinie. Wchodzi także do władz krajowych związku. W stanie wojennym internowany na prawie rok, a pod koniec roku 82 aresztowany za przygotowywanie się do obalenia ustroju PRL. W więzieniu spędził 2 lata. W 1989 roku deklaruje się przeciwnikiem Okrągłego Stołu i tworzy Solidarność 80. Do krajowej polityki wchodzi w latach 90., zdobywając mandat senatorski. W latach 1998-2000, a potem także 2002-2006 pełni funkcję prezydenta Szczecina. Jego rządy zbierają raczej mało pochlebne recenzje. Z polityki wycofuje się krótko po przegranych z Piotrem Krzystkiem wyborach. Ostatni raz publicznie wystąpił ponad rok temu. Wiadomo było, że zmaga się z poważną chorobą nowotworową. Zmarł we wtorek w popołudnie w wieku 79 lat.